Witaj, mój drogi YouTubie. Troszkę mnie nie było, ale zobaczcie, co się uczyniło. Brakuje tylko jednego ślizgu. <coughs> Tu mała drabinka. Proszę, skorzystamy z niej. Może nie wydzwonię orła. Stopnica pięknie zadeskowana. To madejowe łoże, co wam kiedyś wcześniej pokazywałem. I zobaczcie. Jeden ślizg na górę. No coś pięknego. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolony z takiego obrotu spraw. Jutro jeszcze muszę zająć się drugą częścią tego ślizgu. I już będzie z górki. Już czuję zapach betonu. Muszę wam powiedzieć, że dzięki tym schodom naprawdę, tym ślizgom w zasadzie, poczułem zapach betonu. Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam.